Co powinno trafiać do takich lodówek społecznych?
Ja uważam, że każdy produkt, jeżeli odpowiednio jest zapakowany, nawet ugotowana zupa w słoiku i z karteczką, dzisiaj została ugotowana, tak? Dlaczego nie? To nie jest tak, że lodówka jest, polega na tym, że w tej lodówce ma to stać. Są osoby, które od razu zabierają te produkty, więc tak naprawdę każdy produkt, a co najważniejsze, żeby był świeży, tak? Żeby świeży, bo szanujmy tak naprawdę tych ludzi, jakbyśmy sami chcieli te, zjeść takie produkty, bo to jest ważne. To produkty mają być tak naprawdę świeże.
Czy warto przynosić jedzenie przed Wigilią albo potem z, dosłownie z wigilijnego stołu to, co nam zostanie i czego nie będziemy już w stanie zjeść?
Pewnie, że warto, bo tak naprawdę dziennie do nas przychodzi ponad czterysta osób. Jeżeli Państwo chcieliby do nas tu przywieźć na Poznańską pięćdziesiąt osiem, każdy rodzaj produktu, to od razu to trafia. To jest tak, taki, można powiedzieć, ten gość przy stole, ten, można powiedzieć, gość, który nie miał, nie ma e, nikogo, jest samotny, ale jest głodny. A wy Państwo możecie zrobić coś wspaniałego, dowieść nam taką żywność, która tak naprawdę dla tego następnego gościa przy stole, który tutaj dostanie taką żywność. Proszę, przywieźcie, a ci ludzie będą szczęśliwi, bo tak naprawdę będą mieli co zjeść. Wyrzucicie prosto, ale tak fajnie, jest przyjemnie, jeżeli możemy pomóc drugiego, drugiej osobie.